Witajcie, drodzy widzowie. Dzisiaj zabieram Was na szczegółowe omówienie jednego z najpopularniejszych kompaktowych S U V-ów na świecie, All New dwa tysiące dwadzieścia sześć Honda C R V. Ten model przeszedł subtelną, ale bardzo sensowną modernizację, która sprawia, że codzienna jazda staje się jeszcze przyjemniejsza i bardziej praktyczna. Zacznijmy od wyglądu zewnętrznego. Honda C R V dwa tysiące dwudziesty szósty rok zachowuje charakterystyczną, solidną sylwetkę, ale zyskała nieco bardziej wyrafinowany przód z nowymi ledowymi reflektorami i delikatnie zmodyfikowaną atrapą chłodnicy. Nowe wzory felg, zwłaszcza w wyższych wersjach, dodają elegancji, a wariant TrailSport Hybrid wprowadza bardziej terenowy charakter dzięki oponom All-Terrain, czarnym akcentom i specjalnemu lakierowi Ash Green. To auto wygląda nowocześnie, ale nie krzyczy o uwagę, idealnie pasuje zarówno do miasta, jak i na dłuższe trasy. W środku zmiany są najbardziej odczuwalne. Wszystkie wersje dostały standardowy dziewięciocalowy ekran dotykowy, który jest wyraźnie większy i bardziej czytelny niż wcześniej. Bezprzewodowe Apple CarPlay i Android Auto działają błyskawicznie, a do tego mamy w standardzie ładowarkę indukcyjną. Wyższe wersje, jak L czy TrailSport, oferują dziesięć dwucalowy cyfrowy zestaw wskaźników, który wygląda bardzo nowocześnie i pozwala łatwo zmieniać ustawienia systemu HondaSensing. Kabina jest przestronna, materiały wysokiej jakości, a tylna kanapa zapewnia mnóstwo miejsca na nogi. Bagażnik ma pojemność około pięciuset osiemdziesięciu siedmiu litrów, co spokojnie wystarczy na rodzinne zakupy czy wakacyjne walizki. Pod maską mamy dwie główne opcje. Wersje benzynowe z turbodoładowanym jeden przecinek pięć litrowym silnikiem o mocy stu dziewięćdziesięciu kilometrów są dynamiczne i dobrze współpracują z bezstopniową skrzynią C V T. Jednak prawdziwą gwiazdą jest hybryda E H E V z dwulitrowym silnikiem i dwoma silnikami elektrycznymi, dająca łącznie dwieście cztery kilometry. Ta wersja jest wyraźnie cichsza, płynniejsza i oszczędniejsza, w cyklu mieszanym realnie można osiągnąć poniżej siedem L sto kilometrów. Napęd na cztery koła Real Time A W D w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku został ulepszony, szczególnie w niskich prędkościach, co poprawia trakcję na śliskiej nawierzchni czy lekkim bezdrożu. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, HondaSensing działa wzorowo. Adaptacyjny tempomat, utrzymywanie pasa, automatyczne hamowanie awaryjne, monitoring martwego pola i system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni w wyższych wersjach, wszystko to jest na bardzo wysokim poziomie. Dodatkowo w modelach hybrydowych poprawiono reakcję układu na niskie prędkości, co przydaje się w korkach i na parkingach. Podsumowując, dwa tysiące dwadzieścia sześć Honda C R V to bardzo udany facelift.